Dobra, siema wszystkim. Teraz troszeczkę inaczej. Nagrywam dźwięk z zewnątrz z racji tego, że miałem coś spieprzone na OBS-ie. Mój item level 672, no słabiutko ogólnie, więc zobaczycie tutaj ogólnie, jak mi teraz poszło w ostatnich dniach. Te nagrywki są jakoś z 2 dni, coś takiego, byłem chory w międzyczasie, nie chciało mi się trochę za bardzo grać. Więc tutaj w takim małym skrócie, co mi się udało zrobić, jak doszedłem do wyższego item levelu i tak dalej.
Kurwa, machnąłem tego Huntera. Nice.
Myślę, że bardzo fajnie dla początkujących albo dla ludzi, którzy wracają, jak sobie gdzieś tam pomóc z tym item levelem, no nie? Więc no, pojechałem na Mythic 0 z pugiem. Mówię, no dobra, nie może być trudno. Tak jak widzicie, na trzecim bossie już drama kill. Item, co poleciał, totalne gówno, nie? Tak naprawdę ja potrzebuję itemy z haste'em. Tak jak widzicie tutaj mój AOE DPS, no 2,2 miliona to jest lipa, nie? 2,1, 2 miliony, no to jest słabo ogólnie, jeżeli chodzi o AOE damage. Ubiliśmy bossa, no z bossa oczywiście nic nie wyleciało, więc jakby spoko, nie? Poszliśmy na kolejnego dungeona, no i przed tym kolejnym dungeonem w sumie ciekawa sytuacja, miałem małego duela z szamanem, bo jak wiecie, ja też gram PvP. Ogólnie to ja nie gram Fire Mage'em, ale mówię, to sobie sprawdzę tego Fire Mage'a, jak on pójdzie na PvP versus ten szaman i tak naprawdę powiem wam, nie było źle. Tutaj z tyłu też możecie zauważyć, że koleś z mojego party też był w hordzie i leczył tego typa, który mnie napierdalał. No ale nie dał rady, nie? Jakby burst jest spoko na Fire Mage'u, możecie sobie kiedyś spróbować. Ja sobie pewnie spróbuję za jakiś czas arenki, bo widać, że jestem w stanie się przebić przez tego szamana, no nie? Na tym burście, więc ogólnie spoko. Dobra, wchodząc dalej, idziemy do tego Dawnbreakera, robimy sobie kolejne party, kolejnego pula. No i tutaj znowu sobie sprawdzam mój AOE DPS, to jest ogólnie fajny pull, żeby się odpalić. No ja tutaj akurat Combusta nie miałem, więc tutaj gdzieś te 4 miliony na początku. No zaczynało iść to trochę lepiej, wiadomo, że z biegiem czasu ja też lepiej rotację klikam. Bo to jest też ważne, nie korzystam z single button rotation, bo dla mnie to jest gówno bez rąk, więc jakby no czwórka spoko, nie? Not bad. No to jest Mythic 0, więc każdy boss daje drop. Każdy boss daje drop, tylko nie mi, nie? Jakby kolejny boss lipa. Nie będę jakby opowiadał całego dungeona, przejdziemy sobie tak na szybko przez bossy. Więc kolejny boss, znowu lipa. <laughs> I ostatni boss. No kurwa, zaś item z pizdy, nie? Bez haste'a, więc znowu lipa. No nie miałem farta, nie? Ale zrobiłem tego emisarkę. Odebrałem sobie loot, miałem nadzieję na jakiś, nie wiem, neck, ring z rajdu. No dostałem spodnie. Nie jest źle, spodnie z heroika. W sumie spoko będzie na setówkę, nie? No i moja pierwsza dwójka. Pierwsza dwójka to było Priori, poszliśmy też z pugiem. Tu jest zajebisty ogólnie pack, ale no nie miałem cooldownów. Jakby źle zmanagowałem cooldowny i dlatego tam była lipa, nawet nie pokazuję tego, trochę skipnąłem.
Idziemy ostatni boss, Drama Kill, nie? Zaś plus dwójka, tak jak widzicie, no ten DPS jest bez szału totalnie. No ale udało się tego bossa zabić. Udało się tego bossa klepnąć i no fajnie, tylko że no nic nie wyleciało znowu, <laughs> więc kolejna kupa. Na następny dzień tak sobie pomyślałem, że zacznę sobie od delwów. Poszedłem na delwy i teraz tak, słuchajcie, teraz w tym trzecim sezonie zrobili te flicker gate'y i te portale. Te portale, tak jak tutaj widzicie, one są zajebiste, bo wchodzisz do innego jakby, nie wiem, realmu, do tego portalu tych Kareszu i tak naprawdę masz tutaj trzy misje, albo zabić dwa bossy, albo trzy bossy, albo zabić pakę mobów, no nie? Więc ja teraz wylosowałem dwa bossy i tutaj mam Zekwira i Underpina. Zbijamy je do połowy HP i one znikają, więc nie trzeba się z nimi męczyć. Są łatwiejszą wersją, wiadomo. No i w zależności od trudności. Ja sobie poszedłem na Delva pierwszego na ósemkę. Zrobiłem te dwa bossy, pomyślałem, że w sumie spoko. Nawet to poszło. Fajnie, bo tutaj nie macie limitu czasowego, no nie? I też jest spoko, bo wszystkie nagrody dostajecie. No i oczywiście gówno poleciało znowu, nie? Bez haste'a zaś, czyli zaś lipa. Poszedłem sobie na kolejnego Bountifula, bo to musicie iść na Bountifule, żeby były te gate'y. No i wszedłem sobie teraz na 11. Mówię, dobra, spoko, mój item level nie jest jakiś wybitny, ale w sumie jak sobie wejdę przez ten portal, to jestem w stanie to zburstować. I teraz tak, macie flicker gate ogólnie, coś takiego jak tutaj widzicie. Klikacie na to i mogą trzy rzeczy wylecieć. Albo nagroda pod koniec dungeona, albo Kyweza wam się zrespi, mniejsza wersja, albo właśnie ten portal. No mi nie poleciało nic za pierwszym razem, za drugim razem wpadłem, no musiałem to wszystko gdzieś tam przeklirować, no nie, tu jeszcze pakę mobów zebrałem. Wchodzę do środka, no jest tam jakiś flicker gate, no to dobra, idę go kliknąć, nie? Czasem portal się pokazuje jakby osobno. Ja kliknąłem tego flicker gate'a i teraz patrzcie, tu jest portal. Ja go nie zauważyłem, nie? Ja myślałem, że tego portalu nie ma i poszedłem zresetować instę. I mówię tak, dobra, okej. <clears throat> Nie ma, jest jakaś tam nagroda pod koniec dungeona, nie ma portalu, chuj. A się okazuje, ja nie wiem, czy nie na wszystkich jedenastkach są już te portale. Wszedłem trzeci raz, <laughs> szczególnie trochę fail. Wszedłem trzeci raz, znowu jest flicker gate. Mówię, dobra, no to muszę tutaj rozdupcyć te moby, to rozglądam się dookoła. Ja tak naprawdę się na poprzedni portal się zorientowałem podczas montażu filmiku, że był, nie? Więc... No i dobra, ale udało się tutaj kliknąć tego Flicker Gate'a, wyleciał portal, wchodzę do portalu znowu, no i na portalu są trzy bossy, nie? No i są kolejne trzy bossy, jakby zaś jakieś tam, no one są dość trudne, no nie? Na 11 już na tym i tym levelu tam nie miałem nawet 680, więc trochę się musiałem z nimi dupić, z tymi bossami. No, tak jak mówiłem wcześniej, nie macie limitu czasowego, więc fajnie sobie te bossy zbić na spokojnie. Bossy do połowy HP i one znikają, tak jak te poprzednie wersje, więc tutaj nie było jakiejś trudności. No i poczekajcie sobie na odpałki, po prostu się odpalcie na full i to rozpierdolcie, no nie? Ja sobie tutaj ubiłem te trzy bossy, zaliczyło mi delva, także zajebiście. Wyciągam item. <clears throat> No i w końcu jakiś normalny item, nie? No bo tak naprawdę wcześniej jakiś shit był, no i sobie pomyślałem, że pójdę sobie zmienić na setówkę, nie? Bo mamy jakby setówki do możliwości wybrania sobie zmiany zwykłych itemów na setówki, więc tutaj sobie to odpalam. Tu jeszcze nie robię, tutaj patrzcie na moją setówkę, ona jest ogólnie bardzo mocna na Fire Mage'a, więc byłaby też bardzo ważne, żeby ją zrobić szybko. No poświęciłem champion item, no i hero item, nie? Mówię, dobra, chuj, YOLO. Zbiję sobie 1600 na PvP, to sobie zrobię jakby czwarty item do zmiany tych setówek. 670 item level widzicie, więc jeszcze nie ma 680, ale lecimy dalej z grindem, nie? Eco-Dome trójka, poszedłem znowu z pługiem, no to tutaj jest jakby DPS check sobie zrobiłem. Tylko że tak patrzę teraz na moją rotację, to ona jest naprawdę słaba, nie? Naprawdę, kurwa, to aż kuje w oczy, jak sobie to teraz oglądam. Ale okej, no widzicie, damage nie jest zły. To jest co prawda duży pool, tu Bela powinien spalić, jak go nie spaliłem, bo nie ogarniałem wtedy. No tak z 7 milionów doszliśmy, skończymy chyba na 5, na 4 z tego co kojarzę. No koło piątki się będę kręcił, nie? Na AOE, więc już mówię, już jest fajnie, już zaczyna to jakoś wyglądać. <clears throat> Już nie walczę z tankami <laughs> na tym levelu, że tak powiem, no nie? Więc tutaj było ok. No zrobiliśmy tą instę, dostałem tam questa, zakończyłem. No i oczywiście gówno drop, nie? Żadnego dropu nie było, więc ciul lecimy dalej. Pomyślałem sobie, że zrobię sobie story moda, bo nie zrobiłem questa na Dimensiusa na ostatnim LFR-ze, więc muszę sobie kliknąć story moda. Zajebisty jest ten story mod. Po prostu kurwa idziesz z NPC-kami, zabijasz Dimensiusa i z głowy, nie? Bardzo łatwy. Odebrałem questa, w którym jest crest do krawcenia itemów. I teraz tak, ja tu ogólnie zrobiłem trochę faila. Zastanówcie się nad tym, bo ja tutaj skrafciłem sobie broń 704 item level. Niby spoko, dużo lepsza niż to, co miałem, bo ja miałem jakoś z PP. Ziomki z klanu, z gildii mi to skrafcił. Ogólnie polecam gildię Endgame, zajebista. Multilanguage gildia. No 686 item level, już jest lepiej. No musiałem tą broń poprawić, nie? Więc jakby skupiłem się na tym, żeby nie slakować na dungeonach. Gdzieś tam poświęciłem to, ale to musicie się sami zastanowić, czy jest sens, nie?
Plus 2?
Czy warto.
Dobra, tank wam pokażę, jak się z.
Poszliśmy z chłopakami na dwójkę, zgadałem się właśnie z Ignusem i z Munkonim. Poszliśmy sobie na dwójkę z mojego klucza, no i chcieliśmy je jakby zboostować jak najwyżej. No i teraz jest tak naprawdę teścik broni plus setówki. No nie wychodziła ona ogólnie źle. Tam Ignus się śmiał właśnie, że będzie mnie tankiem ruchał na DPS-ie, ale w sumie nie było aż tak tragicznie na tym moim magu. Wiadomo, ja na tym magu powinien mieć troszeczkę więcej haste'a, ale ja gdzieś tam lubię mega grać Fire Mage'em, więc sobie postanowiłem, że będę nim cały czas klikał. I gdzieś tam sobie ogarniam tą rotację, bo jakby widzę, że z biegiem czasu, że dużo lepiej mi też rotacja wychodzi i dużo lepiej mi ten DPS <clears throat> potem wchodzi, no nie? Dobra, 5 baniek na tym paku, not bad.
Eco-Dome 5.
Zrobiliśmy całą instę, nie będę przez nią leciał całą. No oczywiście gówno, nie?
Of
Znowu. No ja nie mam farta mega do tych itemów.
<laughs> No ale cóż, jest jak jest. Dobra, z tego klucza nam wyszedł taką piątka. Poszliśmy na piątkę. Tutaj fajnego w sumie, na fajnych tanków trafiliśmy tego dnia, bo sobie w sumie zrobiliśmy taką sesyjkę z 5 Mythic Plusów. I ogólnie było spoko, no nie? No tutaj chłop zrobił dupnego pula, ja już się tutaj też odjebałem, spaliłem BL-a, mówię, dobra, zobaczmy ten DPS. No i tutaj DPS no nie chciał przybić dychy, ale fajnie gdzieś tam wchodził. Ogólnie widać dużą poprawę po ostatnich jakby pulach, tych większych, plus teraz wiem mniej więcej, gdzie się odpalać, bo to też się musiałem nauczyć, więc spoko. <clears throat> No tutaj wiadomo, mieliśmy mega dobrego huntera, mega dobrego gość, chyba sobie przyszedł questy pofarmić, więc nas mega przeruchał na DPS-ie, ale ja gdzieś tam patrzę na to, żeby być gdzieś tam lepszy z każdego dungeona, więc tutaj jestem powiedzmy zadowolony, no nie?
Jak ten Hunter wyjebał.
Ubiliśmy tego danga, zrobiliśmy go na plus 3, więc jest już ósemka, no i oczywiście gówno, nie? Zaś trinket, którego miałem, więc ogólnie lipa, ale plus jest taki, że ten hunter dostał mega dobry trinket. Na szczęście on miał mityczną wersję, więc jakby dał mi tą wersję czempionową.
Ojej.
Sprawdziłem sobie na tym, na Bloodmalecie, się okazuje, że to jest top trinket dla mnie. Zrobiłem sobie sima, jak on się mi simuje, czy faktycznie się sprawdza. Okazuje się, że tak, tylko że ja zapomniałem o tym simie.
80.
<laughs> Jakby dopiero się kapłem pod koniec w ogóle
Ósemka Gambit.
A, okej.
sesji, nie? Że zrobiłem tego sima i że ten trinket jest do wymiany. Więc kolejny upgrade do boost, do damage'u na pewno, no nie? <clears throat> Wyszliśmy na ósemkę i teraz tak. Big Dick Pull.
Teraz Big Dick Pull poproszę.
Tak. Nawet organizował.
No, ogólnie beka, nie? Ogólnie beka, bo pierwsza gleba, nasz healer się wypierdolił.
O kurwa.
Zrobiliśmy mega dużego pula, w ogóle na tym dungeonie ten pull jest zajebisty.
Dawaj.
<clears throat> Nasz szaman <laughs> wyjebał się, reinkarnacja i znowu się wyjebał, <laughs> więc ogólnie już mieli mega mocnego szamana do tej instancji.
O kurwa.
No ale chłop się wypierdolił niestety. No mi gdzieś tam się udało przeżyć. Ogólnie ja mega lubię ten pull. Ten pull jest zajebisty, nie? To mu się trzeba oddupić i naprawdę robić mega, mega dobre cyfry. Paladin nam się też wypierdolił, więc ogólnie no było spoko, no nie? <clears throat> Skończyliśmy tego danga. Tam 2 sekundy nam brakło, żeby nie zrobić go w czasie na plus 3, ale udało się zrobić go na plus 3. Więc ogólnie zajebiście.
Sekundy dwie. Uhu.
Więc już jest ósemka zrobiona na 3, to już jest fajnie, bo już mam 11 kluczyk. No i ten oczywiście nic, nie?
Ja poleciałem.
Oczywiście gówno. Dobra, to poszliśmy sobie na pierwszą dziesiątkę. Mamy teraz Ara-Kara. Tu mieliśmy spoko tanka, żeśmy trafili ze streama u mnie. Przyszedł jakiś chłopak i nam potankował. Naprawdę zajebiście ogarniał chłop, dobrym skorem.
Staram się nie podchodzić do chaty.
No tylko, że jak on napisał, żeby go nie healować, no to nasz healer się obsrał, zaczął go leczyć i się wypierdolił, ale to za chwilę zobaczycie, bo ogólnie ten pull mega spoko, jakby sam jeszcze nie wiem, jak go przeżyć tak, żeby nie wypierdolić, próbowałem chyba prawie wszystkiego. No jak już zaczęliśmy bić moby, no to healer nam się wypierdolił.
Tego.
No tak myślę, żebyśmy to przeżyli, nie? No tu znowu odpałka. BL-a to nie odpaliłem, a w sumie to chyba powinienem nawet.
Defensywki walcz.
No Ice Blocka skastowałem, gdzieś tam lubię grać z Ice Blockiem, ale mówię, myślałem, że mamy heala i wtedy nie ogarnąłem, że on się wydupił tak szybko i tak naprawdę też się zaraz wypierdoliłem.
Ja już tego nie odleczę od razu.
Więc ogólnie tutaj teraz nas kierował dehacz, nie? Też mieliśmy mega mocnego dehacza.
A ten dechacz wyjebał, kurwa, deps.
No ten dehacz robił cepy, nie?
Ale kurwa ten dechacz nas kieruje tutaj.
No to chodziło.
Dobra, kończyliśmy ogólnie tego bossa, w sensie skończyliśmy całą instancję, musieliśmy dobić sobie procent mobów. Teraz ogólnie taka dziwna sytuacja się wydarzy, bo tak naprawdę jak żeśmy zabili te moby, zakończyliśmy instancję, no to moby zaczęły jeszcze kastować woleja. Każdy to olał. I ten wolej sobie leci.
No i co?
No i chuj.
<laughs> O!
I sobie doleciał do nas.
Wolej!
I się ludzie wypierdolili, nie? <laughs> No, więc ludzie się wydupcyli, ale okej. No i tam znowu gówno, nie? Jakby po tej całej sytuacji nasz healer zaczął czarować.
Of War. O, Panie Boziu, Jezusie Chrystusie z Nazaretu, chcę buty. I chuja. Jak tu być wierzącym? Dobra, ring może być taki.
Mhm.
Master 7000, ja pierdolę.
Bardzo, bardzo dobry ten ring jest. <laughs> Zajebisty.
To nie jest jakiś top tier dla ciebie?
Myślę, że tak.
To kurwa, widzisz, pomodliłeś się i wyszło.
Wyszło, kurwa. Ładnie.
No widzicie, czasem szamanizm się przydaje, nie? Jakiś dobry item może wpaść. Kolejną dziesiątkę zrobiliśmy Eco-Doma, więc zajebiście ogólnie. No item, wiadomo, standardzik, nie? Gówno. Ale co się okazało, że nasz Warlock dostał fajny item i to głowę, i w sumie hero głowę, więc jakby zobaczyłem u niego, on też miał hero głowę, więc miałem nadzieję, że się podzieli i faktycznie dał na trade'a tę głowę, więc zajebiście, wymienię sobie główkę. Więc już jest spoko kolejny upgrade.
Dobrze tego nie disenchantował na twoich oczach.
<laughs>
<laughs> Sorry, need to level my disenchanting.
Poszliśmy sobie potem na Halls of Atonement. No i tutaj na Hallsach chciałem wydropić Neka. Kapłem się, że na siódemkach lecą hero itemy, więc tak naprawdę hero itemy, no ja nie dostanę mityków na M plusach, więc muszę spamować 7+, żeby wydropić hero itemy pod mój spec.
Choler.
Więc tak naprawdę będę teraz spamował głównie siódemki. No i tutaj DPS check nie szło źle, szło całkiem przyzwoicie. No potem wiadomo, na przykład nie zacząłem skracać cooldownów i tak dalej, więc widzę, że tutaj gdzieś tam jeszcze brakuje tego ogarnięcia. Ale ogólnie szło spoko. Cauterize mi się odpalił, dlatego lubię Fire Mage'a. <laughs> Nie, ogólnie lubię Fire Mage'a, ale nie przez Cauterize'a. Cauterize zajebisty skill, gdzieś tam ratuje dupę. No i co, ubiliśmy tego bossa.
To też.
Maneczek. On to się da.
No i w końcu poleciał nek. I tak naprawdę jest jedyny item, który mi wpadł ze wszystkich instancji, nie? Więc gdyby nie ludzie, którzy mi coś tam stradowali, no to byłaby lipa, ale jestem mega zadowolony. Zobaczcie, zrobiłem sobie upgrade item levela i teraz tak naprawdę mam 691 item level, 41% haste'a, więc bardzo dobre staty, no nie? Więc tak to ogólnie wygląda. Teraz się będę zabierał za kolejne dungeony, za kolejne delwy i tak dalej, i tak dalej. I co? Tyle w sumie, tak w dużym skrócie.
Dobra.
Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i ktoś z Was skorzysta z tego filmiku. Jak tak, no to dajcie łapkę w górę, nie?
Też arenki.
Dajcie łapkę w górę, jakiś komentarz i widzimy się następnym razem.
Późno.
A, no i oczywiście zapraszam na swojego streama.
A ja jutro wstaję jednak rano.
Trzymajcie się, dzięki za oglądanie, pozdro.